Witam się z Wami w Warszawie. Pod szpitalem na Płockiej przywiozłam pana Tateła celem przebadania i zrobienia tomografii komputerowej płuc. Przygód ciąg dalszy. Nie było mnie, jak pewnie zauważyliście. Jest to związane z tym, że było mi źle w życiu. Było mi bardzo źle. Miałam kolejne epizody depresyjne i potrzebowałam po prostu pobyć sama ze sobą i troszeczkę mm, zająć się swoimi myślami i tak trochę obtajać. Już jest nieco lepiej, jestem troszkę bardziej spionizowana. Podjęłam pewne życiowe decyzje, ale o tym później, za miesiąc, dwa, nie, nie w tej chwili. I co? To może zobaczcie, co się działo w międzyczasie, bo gdzieś tam jakieś urywki, przerywniki e, kręciłam. Nie wiem, jak długi będzie ten materiał i jak e, dużo się mm, nagrało, ale oglądajcie. A ja chyba nie nagrywałam. O kurde, masakra. Dzień dobry jeszcze raz.
Dzień dobry.
<laughs> Zapomniałam wcisnąć guzik do nagrywania. Ja nie wierzę. Kochani, jesteśmy na wsi. Tutaj mamy już ogródek, mama go przedstawiła. Tam są po, y, te pomidorki, selery, mm, pory. Tam mamy dalej y, selery i cebulę, cebulę, cebulę. Tutaj różny miks nasionek, tu są poziomki. Tam nie pamiętam, co jest, jakiś miks, truskawki. A tu pani mama e,
Ciąg dalszy kwiatowej łąki.
dosiewa moją kwiatową łąkę.
No bo dosiewamy różnych kwiatuszków. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. A to teraz trzeba pograbić, wiesz?
No dobra.
Możesz pograbić.
A tutaj zobacz, już wyrosła nam reklamówka.
Dziękujemy.
Koniec?
Koniec, właśnie. To mówię, że tu worek trzeba na... Niunia, idziesz teraz z panią, bawić się do domu.
Dobra, a ja idę sprzątać. Idziesz, pies? Jak widzę, to tyle materiału, który mi się zachował. A szkoda, musiałam go pokasować niechcący. A szkoda, działo się różnie. Te lepsze momenty starałam się upamiętniać, aczkolwiek niechcący skasowałam. Trudno życie. Wkurzyła mnie dzisiaj pewna historia, która spotkała mnie na żywca. Jesteśmy wszyscy w Warszawie z różnych powodów i Przypałętał nam się bezdomny pies na działkę. No, standard. A gmina postanowiła go odłowić, oddać do schroniska i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Całkiem słusznie. Natomiast postanowili nie zapytać i pod naszą nieobecność wejść na teren działki, która jest zagrodzona i zamknięta, ustawić pułapki na bezdomniaka. No jest takie, no sorry, nie. Dzwonię do pani sołtys i mówię, proszę pani, to jest absolutnie tak, jakby do pani mieszkania ktoś wszedł bez pani zgody, bez pani pozwolenia, podczas pani nieobecności. Jak to można inaczej nazwać? Bo dla mnie to jest tylko jedna nazwa i to podlega pod paragraf. Skłóciłam się, bo wiecie, ona mi tutaj, że to dobre intencje, dobre intencje, pies i my i w ogóle wszyscy. Ja mówię, pani co, no nie bardzo interesują mnie intencje ze względu na to, że my nie jesteśmy anonimowi na tej e, wsi. Sąsiedzi mają numer telefonu do nas, państwo macie numer telefonu do nas i wystarczyłby jeden telefon, żeby tą sprawę załatwić tak jak trzeba i należy formalnie. Ale nie, no po co, po co? Można traktować jak swoje, wchodzić, zastawiać pułapki na psy bezdomne. Świetnie, po prostu świetnie. Aczkolwiek ja tak tego nie zostawię, to się od, odbije echem. O, takie sformułowanie jest właściwe i tak się stanie, mówię wam. Dzień dobry. Ładne okoliczności przyrody, to znaczy, że jesteśmy na działce. Jest dwa dni później niż widzieliście. Klatki na psa nie ma. Bezdomniaka też nie ma. Jak się okazało, nie był to bezdomniak, był to pies człowieka ze wsi obok, zabłąkał się. Hmm. Oczywiście pani sołtys jest wielce oburzona, że nie zgodziliśmy się na wchodzenie na naszą posesję bez naszej zgody. No jak to tak może być, że oni nie mogą wejść? I że ja jestem zbulwersowana tym, że bez wiedzy, zgody i pozwoleństwa ktoś obcy włazi na działkę. Obwiniła nas, że dokarmiamy bezdomniaka. Nic mi na ten temat nie wiadomo. Idziemy przywitać się z panią mamą, dobra? Chodźcie. Tutaj w międzyczasie pokażę wam, że duże przerośnięte Maggi jest już ścięte. Wprawdzie trochę mokre, musi przeschnąć. I będziemy robić a, suszone Maggi. Czyli będziemy ciachać, ciachać, ciachać z tym. I później na pył mielić. A kto tu jest? Cześć! Dzień dobry! Dzień dobry! Cześć, przywitaj się, przywitaj się, przywitaj się, cześć! No, starczy. <clears throat> A częściowo będziemy robić e, Maggi na bulion, który zamrozimy i będą takie, wiecie, kostki a la Maggi. Ma, w sensie Maggi, Maggi, wiecie, takie e, kupne. To idziemy się witać dalej.
Dobry.
Co, ja muszę stanąć z drugiej strony, żeby cię było lepiej widać.
O. U, i teraz dzień dobry.
Dzień dobry.
Co słychać?
Przekręć tu, to będzie wiadomo, co słychać.
Co tutaj rośnie?
Niektórzy śpią, a niektórzy pracują.
Jest szósta, mamo, bój się Boga.
Jaka szósta?
No szósta czterdzieści.
No to szósta czterdzieści, czyli siódma.
Za to moje psie dziecko ci dałam do pomocy. Zobacz, jak ci ora. Patyczkiem.
No bardzo mi pomagała. Wskakuje na plecy, za dziabkę i ona będzie. Tylko z moich pleców chce sobie.
Dobrze, podział obowiązków mamy taki, dobrowolny dla jasności, że pani mama robi w polu, ja robię śniadania, obiady i kolację.
A dzisiaj na śniadanko będzie jajeczniczka, herbatka w szklance, nie w kubku, bo to całkiem inna herbata jest. I tyle. A teraz tak poważnie, nie powschodziły mi wszystkie ogórki. I chyba trochę jeszcze dosieję. To będą troszkę później, ale będą.
A ja tutaj piliłam.
Gdzie?
Tu, gdzie dziabiesz.
I to jest pielenie. O, takie jest pielenie.
Nie widzę dużo większej różnicy. Oczywiście są jakieś tam drobiazgi.
O, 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 zobacz. O, o, zobaczcie, jak się wziął ogóreczek.
Takie maleństwo.
Maleństwo, ale no. Twoja Kira też była maleństwo, a teraz zobacz, jaki kawał psa niedobrego.
Zdecydowaliśmy się na kilka indywidualnych spotkań z behawiorystą, z Kirą. Więc może coś podziałamy w kwestii obroży i tego gryzienia.
A obroże to siła przyzwyczajenia na to.
No tak, ale kwestia tego, żeby ją bezstresowo przyzwyczaić.
Aha.
Wiesz, żeby to nie był dla niej jakiś taki nie wiadomo jaki dyskomfort, że Boże, męczę się. A szczególnie jeżeli są specjaliści, a spotkanie nie jest drogie. Dobra, to ja idę robić śniadanie, a po śniadaniu muszę się iść umyć, bo...
Dobra.
bo...
O to jak się pójdziesz.
Tutaj już wstępnie śniadanko się przygotowuje. Przekąska dla psa też jest. Szczypiorek własnego chowu już. Warzywa oczywiście nie. Całkiem fajny jakościowo chleb w składzie. Nie jest to czysty skład, w sensie mąka jest drobniejszego przemiału niż powinna, ale niechaj będzie. No i idę jeszcze, moi drodzy, po własną sałatę. Tutaj mamy, słuchajcie, szczypiorek, całkiem już duży. A tam mamy sałatę, którą trzeba przerywać i którą trzeba będzie wysadzić. Tu są buraczki całkiem duże. E, obojętnie, mamo, jak sałatę będę rwała?
Te duże wybieraj.
Dobra, a powiedz mi, e, ona jest nawożona czy nie?
Nie?
Bez nawozu, żadnego. Dobra.
Niby maleństwo, ale jako taki maluteńki dodatek do e, śniadania wystarczy. Dobra, to idę ją umyć. No i jajeczniczka gotowa. Z warzywkami, chlebkiem. Ja mam wodę, mama ma herbatę. Z czterech jajek, czyli wychodzą po dwa jajka na osobę. Myślę, że dobra porcja na śniadanie. Bardzo dużo tego wyszło, jak na cztery jajka. Powiem Wam o moim ostatnim odkryciu. A, to jest e, szampon familijny, który jest z jakąś zaszłością perelowską, ale on tak dobrze robi na moje włosy. Skóra faktycznie się nie przytłuszcza po nim. W składzie pewnie ma sam syf, nie wiem, nie sprawdzałam, ale jak on mi się dobrze sprawdza. No. A co on tu ma? No, skład jest krótki, więc może nie jest tak źle. Uwielbiam, serio, uwielbiam. Wykorzystując czas oczekiwania, aż się nam, nam mi woda nagrzeje do mycia. A nie mamy, słuchajcie, tutaj kanalizacji. W centrum miasta jak najbardziej, miasta, wsi jak najbardziej jest, aczkolwiek tutaj na dzielnicach yy, mieszkańcy nie wyrazili zgody, żeby poprowadzić kanalizację. Dla mnie to jest nie do pomyślenia, ale no niech. Nie zgodzili się, nie ma, trzeba yy, korzystać z pomp, podgrzewaczy i tak dalej, i tak dalej. Trzeba było wybudować szampon. No, długa historia, nie będę teraz opowiadała e, o detalach architektonicznych i infrastrukturze mm, przyłączowej działki, bo to nie jest e, istotne. Ale czekam, aż podgrzewacz załatwi mi ciepłą wodę do mycia. I teraz, moi drodzy, jaki jest plan? Plan jest taki, że tutaj jestem, moi drodzy, tak mniej więcej do połowy tygodnia. Przyjeżdża Kuba, zabiera mnie, jedziemy do Warszawy, podmieniamy się z panem Tatełem. Pan Tateł się dalej diagnozuje. A trochę posiedzimy w Warszawie i wracam tutaj na tydzień. Cały czerwiec spędzam raczej z mamą tutaj, będzie nam łatwiej we dwie. No i wakacje będą mieszane trochę w Warszawie, trochę tutaj na działce. I uwaga, moi drodzy, dałam wypowiedzenie z pracy. Długo się z tym bujałam, gdzieś tam biłam się z myślami, czy to jest dobry pomysł, ale postanowiłam iść dalej. Jak wiecie, już ładnych parę miesięcy czy tygodni temu gdzieś tam się biłam z tym i zastanawiałam się, czy to zrobić, czy to nie. Zrobiłam. No. Więc przed Orcią poszukiwania pracy. Myślę, że źle nie będzie.
Przyznam, że miałam poczekać z ogłoszeniem informacji o zmianie pracy. Ała, Kira, nie drap! Możesz nie drapać. Ale mówię, a na żywca. Skoro się wydarzyło, to czemu o tym nie powiedzieć? A szczególnie, że jest to moja decyzja i e, myślę, że słuszna. Że czas się trochę może rozwinąć. Zobaczymy. Czysta, świeża i pachnąca. Dzień dobry.
Mogę powąchać? Możesz. Mm, jak śmierdzi.
Czym? Mokrym psem?
Nie, żartuję. Mi te włosy.
Wiesz co, ten, ten szampon familijny nie ma jakiegoś takiego super trwałego zapachu, aczkolwiek mi tak dobrze robi na czerep.
Nie, bardzo przyjemny ma tam, żartowała.
On jest y, stary. Ja pamiętam, jak on był jeszcze w innej butelce e, i wtedy też mi dobrze robił. Teraz podtrzymuję, przepraszam, że się mrużę, ale słońce wali.
Jak ty, jaka ty jesteś skromna. Szampon familijny i ci dobrze robi. Ja mam większe wymagania.
Przecież ty czymkolwiek głowę umyjesz i zadowolona jesteś. Mama jest przykładem, czystym przykładem osoby, która nie ma żadnych problemów skórnych z głową.
Zgadza się.
Czym umyje, co, jaką odżywkę nałoży, to i tak włosy będą dobrze wyglądać.
Odżywkę, tak. Ale odżywka też. Tak, dokładnie. Jak ich ułożę, tak.
Pozazdrościć. Ale może kwestia tego, że masz krótkie, wiesz?
Czego? E, raczej nie. Bo czy krótkie, to jakbym odżywki nie nałożyła, to bym miała takie siano. Właśnie, że nie.
Tak?
To nie ma...
No dobrze.
Czy krótkie, czy długie, to takie sianowate mam te.
Dzisiaj nie będziemy mieć super ambitnego obiadu. Kuchnia wydaje gotowaną fasolkę szparagową, mrożoną zeszłoroczną oczywiście. I pierogi też gotowe.
Ale dlaczego nie ambitny?
Bo wszystko mamy zamrożone. Wrzucę tylko do wrzątku, yy, zrobię okraskę z cebulki i masełka i będzie, moi drodzy, będzie.
O! Nie, ja ze skwareczkami, bo ja mam swój skwareczek i ze skwareczkami poproszę. A to ty sobie zrób taką.
Dobrze, to ja idę, bo to mrużenie nie wygląda dobrze na filmie, wiem, <laughs> przepraszam. Eee, idę popracować trochę.
Dobrze, to ty idź popracować.
Jeszcze pracuję, jeszcze miesiąc, bo się przyznałam, że, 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 od, że odchodzę.
Jeszcze. No, to idź popracować.
Dałam wypoży- wypowiedzenie, wypożyczenie.
Ja pójdę na chwilę do sąsiadki.
A to idę z tobą na ploty. Dawno nie widziałam.
Nie, bo będziemy długo siedzieć, a ja nie chcę siedzieć.
Ale przecież ja nie przedłużam. Ja zawsze cię nawet popycham, chodź, chodź, idziemy. Dobra, idziemy na plotki do sąsiadki i wracamy od sąsiadki. Ja, ja się biorę za pracę, a ty co będziesz robiła?
Tylko, no dobra, no. Siedziała i odpoczywała, bo ja już się napracowałam.
Mhm, to chociaż może popetuj psa.
Nie.
Chce, to niech se chodzi. Ja nie jestem. Ona ma wolność i swobodę.
No, ja wam powiem, że poruszenie się zrobiło w związku z tym, że e, kilka dni nie nagrywałam. No, z jednej strony miłe, ale z drugiej strony też takie zobowiązujące. Zatem ten film już kończę czym szybciej, bo e, nie chcę, żebyście się martwili. Wszystko jest w porządku, jest stabilnie. Tak jak mówiłam, miałam gorszy czas w swoim życiu, taki bardzo... Mm, skup- chciałam się w nim bardziej skupić, o, na sobie, w ten sposób to ujmę. A, a tutaj mamy panią Kirę. A, I zaczynam kolejnego vloga po prostu w tym samym dniu. Nie chcę, żeby, wiecie, przedłużać. O. Zauważyłam, że mam coraz większe problemy z wypowiadaniem się. Jak nie, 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 nie nagrywam, nie kręcę. Wychodzę z wprawy, przepraszam. No dobra, dzięki, że wytrwaliście. Ja już tego vloga kończę i zaczynam y, następny tym samym dniem. Będzie na początku trochę pomieszania z poplątanym, ale w końcu dojdziemy do y, ładu składu i wyjdziemy na prostą. Pa!